Księżniczka Mahra to najpiękniejsza i najsłynniejsza córka władcy Dubaju, szejka Mohammeda Al Maktouma. Trafiła na pierwsze strony gazet z powodu swojego wyjątkowo publicznego i skandalicznego rozwodu z byłym mężem Mana Al Maktoum. Ale wygląda na to, że miłość znów zapukała do jej drzwi. Niedawno szejka Mahra została zauważona w Paryżu z raperem o imieniu French Montana. Para trafiła w obiektywy paparazzich podczas Tygodnia Mody w Paryżu. Trzymając się za ręce, spacerowali po mieście świateł i wyglądali na zakochanych. Później widziano ich razem także na kilku pokazach i imprezach. Na Instagramie szejka Mahra podzieliła się swoimi wrażeniami z pobytu w Paryżu, pokazując między innymi wspaniałe widoki na wieżę Eiffla i elegancką kolację. A co najważniejsze, opublikowała zdjęcie dwóch rąk, męskiej i żeńskiej, trzymających małą kłódkę. Najprawdopodobniej zdjęcie zrobiono przy moście Pont des Arts, znanym jako Most Miłości, gdzie zakochani zawieszają kłódki na poręczy i wrzucają klucze do sekwany na znak wiecznej miłości. Można przypuszczać, że ta kłódka miała ukryć imiona. W mediach społecznościowych to typowe zachowanie w stylu: chcę pokazać, że z kimś jestem, ale jeszcze nie zdradzę, kto to. To sprawia, że ostatni wywiad z French Montaną staje się jeszcze bardziej zrozumiały i podsyca plotki. Na pytanie o życie prywatne odpowiedział wymijająco. Po prostu chcę, żeby moje życie prywatne pozostało prywatne. Mam wrażenie, że za każdym razem, gdy trafia do mediów, wszystko się rozpada. Fani księżniczki bardzo się cieszą z tego wzruszającego zwrotu w życiu Mahry. Ale nie wszyscy dzielą jej szczęście. Niektórzy podejrzewają, że to tylko dobrze zaplanowana akcja PR. Spacer z różą, kłódka na tle wieży Eiffla, wszystko wygląda jak perfekcyjnie wyreżyserowane ujęcia. Ludzie zauważyli, że na zdjęciach, które rzekomo zrobili paparazzi, twarz Mahry jest mocno wyretuszowana. Dokładnie tak, jak robi to na swoim Instagramie. A i zdjęcie z kłódką miłości wielu osobom wydało się ustawione. Miłość, reklama czy po prostu ładna gra? Czas pokaże. A co wy myślicie? Czy to prawdziwy romans? Czy tylko przedstawienie? Napiszcie w komentarzach. Ale to nie pierwszy raz, kiedy ci dwoje wywołują plotki o związku. Już w zeszłym roku księżniczka publikowała zdjęcia z French Montaną. Ich wspólne zdjęcia i nagrania z Dubaju rozeszły się po internecie. Wesoła ekipa spędzała ze sobą całe dni. Ćwiczyli razem na siłowni, jeździli na wielbłądach do późnej nocy. Przemierzali pustynię Bugy, a Mahra siedziała w aucie obok rapera, co oczywiście zauważyli jej fani. Dzień zakończyli przy ognisku pod arabskim niebem, spędzając wieczór z dala od tętniącego życiem Dubaju. Fani zastanawiali się, co dzieje się w życiu uczuciowym ich ukochanej księżniczki, której dopiero co złamano serce. Pojawiło się wiele spekulacji. Czy to romans, przyjaźń, czy może element promocji nowego zapachu.
I znowu księżniczka z Dubaju przyciągnęła uwagę swoich wielbicieli. French Montana również miał wiele głośnych romansów. Był wcześniej żonaty z Dean Kharbouch, z którą ma jednego syna. Miał też głośny związek z Khloe Kardashian. Miłość się skończyła, ale pozostali przyjaciółmi. Mimo to jego nowa relacja z rodziną królewską wydaje się nieoczekiwanym zwrotem w tej historii. Wielu uważa, że ojciec księżniczki, szejk Mohammed, znany ze swoich surowych poglądów, mógł być mocno niezadowolony z tego, że jego córka tak otwarcie pokazuje swoje życie prywatne. Możliwe, że czas spędzony z amerykańskim raperem wywołał nie tylko szum w mediach społecznościowych, ale też napięcia wewnątrz rodziny księżniczki Mahry. Być może właśnie dlatego w zeszłym roku jej konto na Instagramie na jakiś czas zniknęło po publikacjach z raperem. To mogło być skutkiem burzliwych rozmów rodzinnych o tym, jak należy się zachowywać publicznie. Może naprawdę jesteśmy świadkami narodzin nowej miłości. A może to kolejny ruch marketingowy promujący markę księżniczki? Jedno jest pewne. Szejka Mahra potrafi przyciągać uwagę i robi to w wielkim stylu. A co wy sądzicie o tej parze? Czy to prawdziwa miłość, czy kolejny chwyt PR-owy? Napiszcie w komentarzach. Dajcie lajka, jeśli spodobał się wam ten film. Do zobaczenia wkrótce.